Każdego dnia święta Sukos przychodzą do naszego szałasu goście. Abraham, Itzhak, Jakow, Moshe, Aharon, Józef i Dawid. Ci goście przypominają nam, że tak samo jak oni byli gośćmi tutaj na tym świecie przez jakiś okres czasu i już na tym świecie nie są. Ale w Sukos znów powracają, przychodzą do naszego szałasu. Przypominają nam, że my też jesteśmy na tym świecie tylko przez jakiś czas. Gościmy na tym świecie też przez jakiś czas. Przyjdzie czas, kiedy opuścimy ten świat. Tak jak w święto Sukos opuszczamy nasz, nasz dom i przy, wyprowadzamy się z domu do naszego szałasu, zamieszkujemy na święto Sukos w naszym szałasie, w naszej, naszej suce. A później po święcie Sukos wracamy do naszego domu. Tak też po stu dwudziestu latach tak będzie, kiedy opuścimy ten świat, powrócimy do domu, do Boga, do miejsca, z którego przyszliśmy, nasza dusza przyszła. Tam u góry. Teraz jesteśmy tutaj. A kiedyś przyjdzie czas, kiedy opuścimy ten świat. Całe nasze życie, sto dwadzieścia lat na tym świecie, obyśmy dożyli tylu lat na tym świecie. Kiedyś się skończą. A teraz jesteśmy tutaj, gościmy w wielcej, wielkiej suce, w wielkim szałasie na tym świecie. Ten świat jest jak wielki szałas. I co robimy w tym szałasie, na tym świecie? Teraz, nie po stu dwudziestu latach, kiedy opuścimy ten szałas, ten świat, tylko teraz. Mamy ten czas, żeby wykorzystać go na wykonywanie micwos, uczeniu się Tory, na życie według Tory. Więc Uszpizyn, goście Abraham, Itzhak, Jakow, Moshe, Aharon, Józef i Dawid przypominają nam o tym, że Teraz jest ten czas, kiedy, kiedy gościmy tutaj na tym świecie. Oby jeszcze długi czas, ale wiemy, że kiedyś przyjdzie czas, kiedy opuścimy ten świat, więc nie wiemy, kiedy to będzie. Teraz. Im la'achshav emosa, jeżeli nie teraz, to kiedy? Teraz. Teraz. Pomachajmy lulawem i esrogiem. Wyko- wy- wykonajmy, wykonajmy przynajmniej jakąś jedną micwę. Usiądźmy w szałasie. Zjedzmy coś w szałasie. Powiedzmy błogosławieństwo. Nauczmy się, jak mówić błogosławieństwo na jedzenie. I dziękujemy, dzięku, dziękujemy Bogu za jedzenie. Nigdy nie jest za późno, żeby się nauczyć.